Siemanko, witam Was w kanale Po prostu Trening, czyli trening dla każdego. Dzisiaj lecimy z szóstą odsłoną serii, w jaki sposób ćwiczyć na maszynach. Siódmą, bo jeżeli liczyć hip thrusty. Tutaj mamy maszynę, która będzie głównie skupiać się na mięśniach naszych pleców. Zacznijmy od rzeczy najbardziej podstawowej, czyli jak ustawić sobie ciężar, czyli za pomocą gałki wkładamy w odpowiednią dziurę, która odpowiada odpowiedniemu ciężarowi. Teraz następnie chwytamy za tutaj nasze gałkę przy okazji tego trzymadła nóg, chyba mało po polsku, ale wiadomo, o co chodzi. Przy tym oto uchwycie, który będzie trzymał nasze nogi w odpowiedniej pozycji i będzie nas blokował, żeby nas nie podnosił ciężar do góry, jeżeli mamy naprawdę duże ambicje ciężarowe. No, jedno nawet wyżej mogę dać. O, dobra. Teraz chcemy sobie ustalić uchwyt. Generalnie rzecz biorąc, to ćwiczenie będzie bardzo mocno wpływać na mięśnie pleców, bardzo fajnie pracują mięśnie tak zwane obłe. Teraz używając tego uchwytu będziemy mieli dla osób go, że tak powiem, niższych między innymi. Prowadzimy ruch w dół, łopatki w trakcie ruchu ściągamy ze sobą, wypinając klatkę piersiową, łokcie kierujemy pionowo w dół, czyli łokieć jest pod uchwytem i nie chcemy doprowadzać do czegoś takiego, gdzie nasze barki unoszą się do góry, za nisko ściągamy, wyginamy nadgarstki, bardzo regularny i bardzo częsty problem, który poprawiam w tej maszynie, czyli tego nie robimy. Trenujemy w ten sposób. O, łokcie idą pod spodem, wypinamy klatkę piersiową. W trakcie ruchu łopatki pracują swoim życiem, ale w trakcie, pod koniec tutaj na dole tej fazy chcemy je ściągnąć ze sobą. Dla osób wyższych mamy opcję tutaj na grubszym uchwycie w ten sposób. Grubszy uchwyt też jest o tyle ciekawy, że będzie powodował zmniejszoną pracę przedramion z uwagi na to, że nie będą mogły tak ładnie się dopiąć. Generalnie kwestia tego, czy chcemy, żeby te przedramiona zapracowały, zazwyczaj nie widzę w tym nic złego, czy nie chcemy. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście łapka w górę, subskrybujcie, bo filmiki będą cały czas się pojawiać. Zostało jeszcze co najmniej kilkanaście maszyn do opisania, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, albo wiecie, że ktoś ćwiczy na tych maszynach źle i przydałby mu się taki filmik, to oczywiście wysyłajcie mu go. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Nagrywasz maszyny i ludzi? Nagrywasz gwiazdę? Czy mnie? Bo już teraz nie wiem, co się dzieje.